Jak, ale przede wszystkim po co warto wyróżniać innych i dziękować im za ich wkład. Cześć, witam w kolejnym odcinku Biznes przy kawie, w którym postanowiłem zająć się tematem podziękowania i doceniania innych ludzi za ich wkład. Dość często jest tak, że przedsiębiorca, właściciel dochodzi do wniosku, trzeba by było docenić, wyróżnić, podziękować, no i wtedy kogo, za co, jakieś takie kombinacje. Nieważne jest, co zrobisz, ważniejsze jest, jak to zrobisz i przede wszystkim po co. Zwróć uwagę, że jeżeli dojdziemy do wniosku, że panu Janowi Kowalskiemu należy podziękować, no to wydrukujemy jakąś laurkę, laurkę wręczamy i tyle. Natomiast jeżeli będziemy wiedzieli, po co to robimy i odpowiemy sobie dość precyzyjnie na to pytanie, to jakość tego podziękowania będzie zupełnie inna. Więc jeżeli zadamy sobie pytanie, po co chcemy podziękować, jaki efekt chcemy uzyskać, tym efektem może być zmotywowanie pana Jana Kowalskiego do kolejnych takich działań, bo to działanie chcemy wskazać. Celem tego podziękowania też może być to, że pozostałym członkom zespołu chcemy pokazać, zobaczcie, tego typu zachowania są pożądane. To właśnie, co zrobił pan Jan Kowalski, jest tym, czego firma, czego ja jako szef potrzebuję najbardziej. Więc jeżeli już to wiesz, po co chcesz podziękować, jaki efekt dzięki temu chcesz uzyskać, to jakość tego podziękowania w szczegółach może być tak dopracowana, że ten cel spełni. Jak tego celu nie ma, po prostu jest laurka, dziękuję i tyle, nie wiemy, po co to było. Skąd to wszystko wiem? Pracuję od lat z przedsiębiorcami, sam jestem przedsiębiorcą od 2,5 roku. Pomagam też w Białymstoku rozwijać struktury przedsiębiorców, którzy spotykają się regularnie po to, aby pomagać sobie nawzajem w rozwoju biznesu. I ci ludzie regularnie dziękują sobie za ten biznes. I wczoraj rozmawiałem z jednym z przedsiębiorców, który mówi: Leszek, dużo radości mi dało to, że dostałem dobry biznes, ale jeszcze większą radość sprawiło mi to, że mogłem komuś pomóc. Ten ktoś mi podziękował. Jeszcze jeden bardzo ważny aspekt podziękowań innym ludziom za ich zaangażowanie. Zdarza się, że dziękujemy komuś na poziomie tożsamości. Jako ludzie funkcjonujemy na różnych poziomach, kiedyś o tym mówiłem. Jednym z nich jest poziom tożsamości. Unikajmy podziękowań na poziomie tożsamości. Dlaczego? Ponieważ to rozleniwia. Zwróć uwagę, jeżeli ktoś dostanie, jeżeli ty dostaniesz takie podziękowanie, wyróżnienie, jesteś naprawdę super, doceniam cię, jesteś fajnym człowiekiem, fajnym pracownikiem, to powoduje to, tak jestem taki fajny, to może nie muszę się bardziej starać. Doceniajmy ludzi na poziomie zachowań lub umiejętności, albo jednego i drugiego. Co to daje? Wskazujesz konkretne zachowanie, wskazujesz konkretne umiejętności, które dana osoba ma lub zdobyła w danym okresie czasu i jednocześnie w ten sposób pokazujesz, że tego typu zachowanie jest zachowaniem pożądanym. Widzą to inni, jest szansa, że to zduplikują, ale przede wszystkim ta osoba wie, że Ty ją obserwujesz właśnie z tego punktu widzenia, z punktu widzenia konkretnych umiejętności, konkretnego zachowania, więc jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie tego chciała robić więcej. Przecież mój lider, mój szef widzi to. Muszę pilnować tych szczegółów, bo on je zauważa.
Podsumowując, warto doceniać innych ludzi, warto dziękować im za ich efekty, odpowiadając sobie wcześniej na pytanie, po co masz to zrobić. Jak znajdziesz odpowiedź, to do tej odpowiedzi dopasuj sposób podziękowania. Jak masz to zrobić? Szczegóły, słowa się liczą. Jeżeli już będziesz to robił, to doceniaj na poziomie zachowania i umiejętności, a nie na poziomie tożsamości. Zadanie, jakie mam dla Ciebie na najbliższy tydzień, które warto byś zrealizował, jeżeli chcesz się rozwijać, a zakładam, że tak, bo po to oglądasz ten materiał, po to oglądasz Biznesy przy kawie, czytasz książki, chodzisz na szkolenia. Pomyśl przynajmniej o jednej osobie w ciągu tego tygodnia, której warto by było, abyś podziękował, którą warto byłoby docenić za efekty jej pracy. Pomyśl, jaki chcesz uzyskać dzięki temu cel. Pomyśl, jakie jest Twoje po co. Jeżeli to będziesz miał, pomyśl o szczegółach, w jaki sposób chcesz ją docenić, kto powinien to słyszeć, jakie informacje w związku z tym powinny wybrzmieć. Zrób to. I rób to za każdym razem, kiedy zauważysz, że wokół Ciebie, a na pewno tak jest, są ludzie, którym warto podziękować. Uzyskasz to, że tego typu ludzi, tego typu zachowań będzie coraz więcej, a przecież o to chodzi. Bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku Biznes przy kawie, w których będę mówił o wyborach. Cześć, Lechosław Chalecki, Szkoła Inspiracji i BNI Białystok. Do zobaczenia.